Mamy piętnastego sierpnia, setna rocznica cudu nad Wisłą. No i dzisiaj kontynuuję objazd Roztocza Zachodniego. Odcinek tutaj do Chrzanowa, w którym jestem, przejechałem w maju kilkukrotnie. No a dzisiaj planuję dojechać do Batorza, później Wierzchowiska, no i powrót przez Modliborzyce i Janów Lubelski. Dotarłem na jakiś objazd za Batorzem, ale jadę już w stronę Wierzchowisk. Ogólnie ciekawe tutaj są okolice. Poza tym, że jest pełno zbóż już w większości skoszonych, to jest dosyć dużo upraw Papaver somniferum. Także papaweryna, morfina i te sprawy. Chociaż to i tak pewnie przeznaczone na nasiona. Jedzie sobie człowiek doliną, a obok wzgórze. I to jest właśnie piękne na Roztoczu. Nie jest to co prawda aż tak wysoko jak w górach. No już w tej chwili to wzgórze się kończy, jak widać. No ale jest pięknie.
No i to by było tyle na dzisiaj. Ja już kończę. Zaraz będę dojeżdżał do Biłgoraja. No powiem, że ciekawa trasa. Fajne górki. Co prawda e, prze... nachylenie nie, nie przekraczało sześciu procent, ale i tak bardzo przyjemnie się jechało. Od samego Frampola praktycznie do Modliborzyc miałem także cały czas tylko góra, dół, góra, dół, nie było płaskich odcinków, więc jak najbardziej trasa w porządku. No a po osiemdziesięciu kilometrach miałem tyle przewyższeń, co trzy tygodnie temu na dwustu kilometrach, więc no całkiem zacnie. Chociaż też szału nie ma. Można by było więcej wykręcić, jeśli bym nie miał na dojazdach płaskich odcinków. Także pozdrowerek, do następnego razu. Cześć!